Siemka, siema, widzowie, w kolejnym filmie na moim kanale i teraz będziemy oto w kolejnym Stumble Guysie w update'cie, mianowicie Mr. Beasta. Mamy takie oto skiny właśnie w tym oto update'cie. Mamy logo Mr. Beasta, także naprawdę, słuchajcie, nawet to samo jak to wygląda mega fajne, tylko jeżeli już Stumble Guys miałby wrócić do dawnej wersji, to bym usunął te tam takie tygrysy i bym zostawił to tak, jak jest z tym różowym. A my jesteśmy na mapie Mr. Beasta. Oh my Bydgoszcz. Co to w ogóle jest? Ale spokojnie. Oczywiście damy radę ją przejść bezproblemowo, bo czemu nie? Okej, to są jakby takie klocki, jak no przypuśćmy na przykład w Go Jumpie, jak się wpada do takich oto klocków. A tutaj mam pięści Mr. Beasta. Okej. Mega mocno. O kurde. O, jesteśmy, jesteśmy. O, dobra. Na całe szczęście nie zginęliśmy. Idziemy teraz sobie tu. Dobra, i jakiś mam teraz bagna, jakaś inna w ogóle kraina. Ej, ta mapa jest mega, ale to mega fajna. I nie spodziewałem się, że naprawdę takie mapy będą. No bo naprawdę, no jestem pod wrażeniem, jak to jest. Oczywiście ja będę go mówić, a to mnie nie będzie chciało przepuścić. Proszę, błagam, błagam ty. Ten Mr. Beast chyba się na mnie wkurzył mocno, no i nie chce mnie normalnie wpuścić tutaj. Pomoc, no nie. Dobra, idziemy na tych, jak na tych wiatrakach jakiś. O nie, o nie, o nie. No wiadomo, oczywiście musiałem mieć takiego pecha, że trafiłem na wiatraka, który jakby spada. Dobra, no nie udało się za pierwszym razem, ale nie poddamy się. Okej, jesteśmy już w gierce na tym etapie, na którym przed chwilą zginęliśmy. Tym razem już akurat pominąłem to, bo wiadomo, że chciałem to przejść i właśnie to przeszliśmy w tym momencie. Jesteśmy na mecie, jesteśmy już na mecie. Please, please, please. O, wiadomo, że nie. Wiadomo, wiadomo, wiadomo i wiadomo. Co ja mam powiedzieć? Dobra, chyba sobie zagram jeszcze raz, ale zobaczymy najpierw sobie ten nowy pas taki tutaj. Mamy dodatkowy pas. O, jesteśmy. Tutaj mam te dolarsony jakieś normalnie. Mam jakieś takie skiny i... A chwila, a czemu to jest 25? Nie rozumiem tego. I tutaj jest, mam 15. O co tu w ogóle chodzi? To ja nie wiem, czy tego Mr. Beasta się zbiera, czy jakby się go dostaje. Nie wiem. A tutaj mamy natomiast jakieś takie kwadraciki i te inne. I czy pytanie, czy to jest od PlayStation, czy od Squid Game? Nie wiem.
Albo może coś związanego z Mr. Beastem. No, to zresztą może wy wiecie następnie, dobra, jak odblokować tego naszego oto skina Mr. Beasta, bo ja bym chciał go odblokować, nie wiem jakby. Ten Mr. Beast też jest fajny na jetpacku, natomiast nie wiem, czy on jest tak fajny według mnie jak ten niebieski. Niebieski mi się tak szczerze najbardziej chyba z tych wszystkich podoba, a my musimy go oczywiście zdobyć. Ale chyba sobie zagram jeszcze tą gierkę, żeby to w końcu przejść. Jesteśmy już w gierce, tym razem od początku, ponieważ chciałbym, żebyście jeszcze raz zobaczyli, jak to przechodzę. Tym razem już jest już o wiele lepiej niż na samym początku. Teraz bardziej się skupię na tym, jak tutaj właśnie przetrwać przed tymi. Oto, no nie no, zawsze mnie to będzie uderzało przed z tymi właśnie, co mnie uderzają. To jest strasznie denerwujące. Idziemy teraz na krainę bagien, żeby właśnie przejść tą gierkę, ponieważ wtedy dostajemy dolary Mr. Beastowe. Także no wtedy będzie super i odblokujemy sobie koło z Mr. Beastami tamtymi. No i wtedy, jak to sobie odblokujemy, to będziemy mogli sobie właśnie zakręcić i będziemy mogli sobie odblokować te skiny. Dobra, przeszliśmy tą oto gierkę i kolejna osoba tej przechodzi, ale czy jej się uda, nie wiadomo. Chwila, no na co ona czeka? No jak im szybciej przejdzie, tym będzie jakby szybciej, co nie? Dobra, koniec rundy. No i co teraz? Teraz jakiś block dash, a może drugi raz to będzie mapa. Okej, sprawdzamy, sprawdzamy. Please, please. Niech będzie ta sama mapa. No dobra, czyli nie ta mapa Humble Stumble, ale nie wiem, czy będę chcieli ją przechodzić. Możemy zresztą sobie zobaczyć. Dobra, okej, to już nie to samo, co kiedyś. Kiedyś to było, co nie? Kiedyś to byłem mistrzem w tę mapę, a teraz dużo nie gram w Stumble Guys. Jestem o wiele gorszym graczem niż wcześniej. Dobra, jesteśmy, pyk. Okej, tu i tu. Okej, już prawie zdążyłem, ale no niestety tamci już przechodzą gierkę, dlatego nie będziemy mieli co zrobić. Dobra.
No to w zasadzie możemy sobie już wyjść z tego i teraz wydaje mi się, że już nie będziemy chyba grać, ale sobie odblokujemy no właśnie rzeczy typu na przykład jakieś tutaj darmowe rzeczy, które powinniśmy dostać. O, mamy na przykład coś takiego. To sobie to odblokujemy zdecydowanie. Okej, mamy takie gwiazdeczki. Tylko nie wiem, do czego one niby mają służyć, ale no dobra. Teraz mamy, o, 50 dolarów. Okej. To super. Chyba to się nazywa dolary bestii. Ale nie wiem, bo tam było chyba napisane. Dobra. Teraz pytanie, bo właśnie tam była nowa emotka w piłki. Dobra. I tutaj mam, wiadomo, te wszystkie emotki. Ale tutaj mam piłkę w hat. Czy tutaj serio może się zamienić w piłkę? Serio? Ale w zasadzie, czy mi jest ta emotka potrzebna? Ale no jakby, nie wiem, czy się szybciej chodzi, czy jakby się skacze, bo jakby nie wiem, do czego jest ta emotka. Tylko pytanie, jak ten Mr. Beast na autku, co nie, co siedzi w aucie, niby jakby ma jeździć Hot Wheelsami. Naprawdę to jest jakby bardzo dziwne, bo w zasadzie nie, może, że go nie odblokuję, ale naprawdę, jak on niby autem jeździ w aucie? Co nie na Hot Wheels Hustle? Nie pamiętam już. Jak on niby jeździ? Dobra. Jeżeli macie tego skina, to oczywiście no, możecie napisać w komentarzu, jeżeli oczywiście chcecie, jak to wygląda mniej więcej. Czy to jest jakieś mega dziwne, czy jakoś inaczej to wygląda. Dobra, ale my oczywiście skupiamy na tym skinie, dlatego musimy właśnie sprawdzić, czy da się go gdzieś tutaj odblokować. Dobra, idziemy sobie tu i mam tutaj koło bestii, dlatego my sobie kręcimy nim i proszę, proszę, żeby się trafiło z tym moim, jak on się nazywa, tygrys, czy to? No niby Mr. Beast, ale jakby takie, tak jakby, jak się on nazywa? Dobra, kręcimy sobie Dolce Bestii za reklamę oczywiście, ale nie będę was zmuszać do oglądania ekran, dlatego pomijam je, ponieważ nie chcę, żebyście na nie patrzyli. Ja tutaj muszę się z nimi męczyć, ale wy będziecie mieli jakby to bez nich. Dobra, kręcimy sobie dalej kołem bestii i proszę, niech się wylosuje ten tygrys. Okej, okej, please, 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 jest, mamy go i chwila. Czy serio jeszcze 40 dolców musimy, znaczy jakby tych takich musimy zmarnować, znaczy nie marnować, tylko uzbierać. Naprawdę.
Dobra, to już mi się 50 losuje. No nie, no. No bo czemu by dać mi 50 dolarów? Po co? Po co? Stumble Guys oczywiście na to nie pozwala. Oczywiście, że nie pozwala na to, bo po co by pozwolić? Co nie? Dobra, mamy, okej. Czy to legenda? Czyli to mamy Mr. Beasta normalnie z Minecrafta jakby. Tylko to jest Pixel Mr. Beast. I dalej sobie kręcimy tym. Proszę, niech się wylosuje 50 lub 150. O, no dobra, 50. Niech będzie, bo nieźle. Następnie zbierz dolce. O, tam mam jakieś osiągnięcie. Chwila, czy to mnie oskamowało? Czemu nie chce mnie to wypuścić? Halo? Dobra. Nic się nie stało, dlatego my kręcimy sobie dalej tym kołem. Proszę, niech się wylosuje tygrys. Please. No nie no, jakaś małpa. Co to jest? Nie znam jej jakby co. No dobra. Skoro nie wiem, co to jest za małpa, to trudno. Chwila, czy tam coś było do odblokowania? O kurczaki. Jest 5 dolarów. Serio 5? To są chyba jakieś żarty. 10, to ja rozumiem. Nie, no to dobra. Chwila, mamy coś jeszcze? Mamy 35. Dobra, dalej losujemy. No chyba całe wieki będziemy losować, jak tak dalej pójdzie. Ale po prostu tygrys musi być mój. Rozumiecie to? Musi, po prostu musi być mój. A nie jakiś pingwin. No nie pingwin, tylko tygrys ma być. Chwila, no Jezu, jakie drogie ceny. Nie, nie, nie. Ja nie kupuję takiego czegoś drogiego, bo nie chce mi się jakby, bo według mnie nie ma sensu. Na jakieś Mr. Beasty, które nie chcą współpracować z nami. Nie, naprawdę, nie proszę o legendę, o jakiś wyjątkowy skin. Ja proszę tylko o epickiego skina, a oczywiście mi na to nie pozwala. Twórcy gry i Mr. Beast mi na to nie pozwala. Dlatego my musimy dalej losować, ale nie mamy czym. Mam nadzieję, że Wam się spodobał odcinek. Oczywiście będzie druga część. Nara!